Cześć, tu CERBOL Motocykle. Dzisiaj na hamowni Suzuki GSX-R 1000 rocznika 2005. Motocykl przyjechał wyposażony w taki oto tłumiczek Akrapović. Nie ma katalizatora, nie ma zaworu EXAP, nie ma układu dopalania spalin oraz otrzymał filtr powietrza BMC. Na takiej konfiguracji przeszedłem do strojenia, skorygowałem mapy przepustnic, skorygowałem mapy paliwa. Jak to w tych Gixxerach dół był drastycznie przelany, góra troszeczkę za sucha. Także wyprostowałem to, zaostrzyłem troszeczkę zapłon i jakie mamy tego efekty przy 100% otwarcia przepustnicy. Oczywiście przesunąłem też odcinka o 500 obrotów. Mamy 159,61 konia jak przyjechał, co było już naprawdę rewelacyjnym wynikiem. Wyjeżdża 165,5, także mamy plus 6 koni, plus 3 niutki. A przy 100% nie było jakoś super dużo korekt potrzebnych, natomiast między 20 a 60% otwarcia będzie to zdecydowanie bardziej odczuwalne, zwłaszcza ze względu na późno otwierające się tylne przepustnice. Do tego dostał delikatny popcornik. Pozdróweczki!